Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Spójrz, jakie piękne dziś jest morze, jaka piękna jest pogoda. Cudowny poranek, pełen spokoju, bezwietrznej pogody. A ja, jeśli chodzi o nadmorze, to jest naprawdę unikatowa pogoda. I to też daje taki... A jest niedziela, to już w ogóle <laughs> to jest coś bardzo pięknego. Chcę Ci powiedzieć dzisiaj o poczuciu piękna. O tym, czym jest piękno jako samo odczuwanie świata. Najczęściej odczuwamy świat poprzez pryzmat i oczy naszych rodziców, ponieważ to rodzice są tymi nauczycielami, którzy pokazują nam, czym jest piękno, wprowadzają nas do świata, dają nam niejako iskrę, która ma rozpalić w nas właśnie tą estetykę, ten podziw do życia. Jeśli rodzice kochają swoje dziecko, to będą dawać mu najpiękniejszą, będą dawać mu wielki płomień, żeby się w nim palił i to będzie w ogóle zupełnie coś innego. Dziecko wtedy pokocha samego siebie, bo będzie kochane przez rodziców. Bardzo często jest tak, że my jako ludzie nie rozumiemy samych siebie. Jesteśmy tak zagubieni w obserwacji wszystkich dookoła, bardzo wielu definicjach, które są nam narzucane jako kanon piękna, że gubimy siebie po drodze, nie umiemy siebie odkryć. Ale tak naprawdę to wiesz, musimy jako ludzie zdać sobie sprawę, że jesteśmy obserwatorami, mimowolnymi obserwatorami. Ja pamiętam z mojego doświadczenia, kiedy zakodował mi się taki, właśnie, zakodował mi się pewien program. To, jak byłem małym dzieckiem, jak moja mama wstawała bardzo wcześnie do pracy, miała swoją rutynę przygotowywania, parzyła kawę, włączała radio i robiła sobie makijaż, przygotowywała sobie zawsze wieczorem ubrania i to był taki schemat, który mi się zapisał. I ja zauważyłem, że ja robię tak samo, więc w innych kwestiach jej życia zacząłem patrzeć, że również robię podobnie jak ona. Więc to, jacy jesteśmy, nie znaczy, że tacy być musimy. Że jest to tylko napisany program przez naszych rodziców, przez życie, przez pewne wydarzenia, które miały miejsce w naszym życiu. Natomiast to nie znaczy, że musimy tkwić w takich zapisanych tutaj schematach.
Zawsze możemy zapytać się, ale kim ja jestem? Kim jest moje ja prawdziwe? Czym ja miałem się zająć, gdyby matka czy ojciec odkryli we mnie mój potencjał prawdziwy, gdyby byli w stanie mnie odpowiednio ukierunkować i dać wsparcie. Bardzo wiele osób nie dostało takiego wsparcia, więc oni się błąkają teraz w życiu poprzez nieumiejętność bycia sobą tak naprawdę, zapisanie sobie swoich własnych wzorców. Widzisz, rodzina jako wzorzec, w ogóle rodzina jako pewnego rodzaju archetyp jest czymś tak absolutnie ważnym, bo to nie szkoła ma wychowywać dziecko, tylko musi to robić rodzic, bo taka jest jego misja. Po to masz dziecko, żeby przekazać mu swój światopogląd, żeby zapisać te same wzorce w swoim dziecku. Jeśli oddaje się, patrzę, żeby mnie tu morze nie podmyło. <laughs> Dziecko ma być kontynuatorem pewnej ideologii rodzinnej. Jak mówimy, że mamy rodziny wielopokoleniowe, to właśnie to jest to, że w rodzinach miało być przekazywanie pewnych wartości jako rody, jako takie klany wręcz, które są wielopokoleniowe, że z pokolenia na pokolenie przekazuje się pewne wartości. To, że to zachorowało, rodzina jako podstawowa komórka społeczna, to wszyscy wiemy. I obecnie jest tak, że w rodzinach przekazywane są niewłaściwe wartości. Rodzina jest patronem materializmu i zdobywania dóbr materialnych, żeby przekazać swoje bogactwo i fortunę bliskim, a nie więzy krwi, nie poczucie miłości i te wszystkie piękne cechy, jakie powinniśmy mieć jako ludzie. Stąd ja postanowiłem się przyjrzeć mojej rodzinie, tego, co tam się zepsuło lub co było piękne i odnieść to na taki troszkę szerszy projekt, jak właśnie projekt Człowiek, żeby zobaczyć, jak my działamy od tej strony takiej bardziej duchowej, a przez duchową rozumiem tą niematerialną stronę bycia człowiekiem, a więc wszystko to, co się zapisuje w twoim umyśle i we wzorcu, jaki powinniśmy tworzyć tutaj wszyscy na tej planecie, jakim jest człowieczeństwo. Co to znaczy być człowiekiem? Jak wyrobić tą najlepszą definicję z możliwych. Ja wiem, że to jest bardzo trudne i oczywiście traktuję to bardziej w formie eksperymentu niż jakichś udzielania złotych rad. To, że czuję taką potrzebę zajmowania się tym, to mam nadzieję, że nikomu nie będzie przeszkadzało, a wręcz przeciwnie, że może jeszcze komuś pomoże. <laughs> Pozdrawiam z nad tego przepięknego morza, które jest moim domem obecnie i znajduję tutaj naprawdę wspaniały czas, wspaniałe możliwości do zastanawiania się nad tym, co w życiu ważne, czuje każdy z nas, jak śpiewał Krzysztof Krawczyk za Anią Dąbrowską. Więc przyglądajmy się naszym rodzicom, jak nas stworzyli jako bogowie i czy przy okazji nie trzeba czegoś ulepszyć poprzez samorozwój, żeby nie powielać błędnych, a bo to jest jeszcze bardzo ważne, tak na koniec. Widzisz, my jesteśmy jako Polacy i nie tylko Polacy, ale wiele innych krajów pokoleniem powojennym, więc my dopiero się odradzamy, szczególnie Polska, która była pod zaborami, która zniknęła z mapy, która teraz dopiero odzyskuje swoją świetność. My musimy to jeszcze odchorować, również mentalnie i emocjonalnie, ponieważ to się wszystko ciągnie za nami w pamięci do drugiego i trzeciego pokolenia, dlatego od nas wymagane jest zrobienie takiego bardzo trudnego zadania. Odcinać wszystko to, co jest nieprawidłowe i mówić o tym głośno, żeby uświadamiać ludzi, w jaki sposób świadomie można zmieniać rzeczywistość. Bo widzisz, samo to, że my przekazujemy z pokolenia na pokolenie religię katolicką, to jest tkwienie cały czas w tym samym bagnie. Bo tam nie uczy się o człowieczeństwie, jak właśnie odcinać nieprawidłowe wzorce, o czym mówił Jezus. Powiedział, opuścisz ojca i matkę, nie będziesz powielał ich błędów. Zaczniesz używać swojego umysłu, swojej głowy po to, żeby rozumieć, że niestety, ale nie zawsze więzy krwi są dobre i nie zawsze przekazują nam właściwe wartości. Jejku, jak to morze hałasuje normalnie. <laughs> I zagłusza mnie. <laughs> Więc nie każdy członek rodziny jest dobry. Nie każdy człowiek jest dobry, bo nie każdy jest nastawiony na człowieczeństwo i o tym należy pamiętać, wziąć sobie to jako fokus i nie bać się powiedzieć, że jeśli nie jesteś za praktykowaniem dobrych wzorców w życiu, to nie znaczy, że ja muszę być w twoim towarzystwie. Po prostu ja nie chcę ciebie naśladować, dlatego usuwam ciebie z mojego grona znajomych czy rodzinnych, ludzi, którzy mnie otaczają. Pamiętaj, że jesteś tym, w czym jesteś, w czym się otaczasz, czym nasiąkasz i czym się stajesz. Jeżeli otaczasz się ludźmi, członkami rodziny, którzy również nie są zbytnio dobrzy, to ty staniesz się tak jak oni, bo najczęściej nie mamy siły i determinacji, żeby to zmieniać. Dlatego trzeba definiować siebie, walczyć o siebie i odcinać wszystko to, co jest złe, jak chorobę. Również w rodzinie. Dziękuję za uwagę.